Cześć! Witam Was w kolejnym filmie pod wszystko mówiącym tytułem Jak skutecznie wykorzystać czas na rowerze. Inspiracją do tego filmu, do powstania tego filmu był czas, a w zasadzie jego brak. Ponieważ domyślam się, że pewnie większość z Was, tak samo jak ja, żeby wyjść na rower, musi pogodzić obowiązki rodzinne z pracą albo z nauką. Dlatego nie zawsze mamy tyle, w zasadzie ja nigdy nie mam tyle czasu, ile bym chciał, żeby móc sobie pojeździć. Dlatego opracowałem sobie taki system, z którego korzystam, jak tylko narodzi mi się sposobność, żeby wyjść na rower. Chodzi mianowicie o znalezienie sobie jakiejś trasy blisko domu, jakiejś pętli, odcinka, który można pokonywać w kółko. Tak naprawdę chodzi o to, żeby znaleźć sobie taki odcinek, do którego dojechanie nie zajmuje mnóstwa czasu, gdzie nie trzeba zabierać ze sobą dodatkowych dentek, nabojów, napojów, jedzenia, żeby wszystko było pod ręką, żeby w razie awarii móc wrócić na piechotę. No i przede wszystkim, żeby samo dotarcie na miejsce zajęło dosłownie chwilę. Znajdujemy się teraz w lesie miejskim w Olsztynie, gdzie mam to szczęście, że takich tras jest naprawdę bardzo dużo. Za chwilę pojedziemy na objazd mojej pętelki. Mówię pętelki, bo ma niespełna 3 km, ale jest bardzo wymagająca. Jak dla mnie, jeżeli pokonuje się jeszcze odpowiednio szybko i odpowiednią ilość powtórzeń, to naprawdę można się złachać. Czyli ma wszystko to, czego ja bym oczekiwał. Jest to takie moje koło ratunkowe przed tym, koło, nie, może nie przed tym, to jest moje koło ratunkowe na wypadek, jak nie mam do dyspozycji 4, 5 czy 6 godzin, które mógłbym poświęcić, żeby sobie pojeździć. Tutaj na tym odcinku, który za chwilkę Wam pokażę, godzina, półtorej intensywnej jazdy w zupełności wystarczą, żeby się zdrowo ujechać. Dlatego za chwilkę zamontuję kamerę na klatkę i ruszymy na odcinek. I od razu z góry Was przepraszam za wszelkiego rodzaju odgłosy, sapania, dyszenia, ale nie sposób przejechać tego, nie wydając tych dźwięków, bo naprawdę można się zmęczyć. Także ja śmigam na małą rozgrzewkę i za chwilę widzimy się już na konkretnym odcinku.
Zanim dojedziemy na miejsce, taka drobna uwaga. W związku z tym, że miejscami ta trasa jest naprawdę szybka i biorąc pod uwagę, że są godziny popołudniowe i o tej porze dnia może być tam sporo osób spacerujących albo chodzących z psami, czy uprawiających jogging, nie będę jechał w trupa tak zwanego, czyli nie będę jechał na 100%, żeby się po prostu komuś krzywda nie stała. Zazwyczaj jak ja tam się wybieram, jest godzina 5, 6 rano, jest to pusta ścieżka, także mogę sobie pozwolić, żeby pojechać troszeczkę szybciej. Dzisiaj, jeżeli będzie sposobność, oczywiście postaram się wykorzystać walory tej trasy, ale jeżeli zobaczę, że ktoś nadciąga z naprzeciwka, to oczywiście nie będę się wygłupiał, bo bezpieczeństwo, zwłaszcza na tak uczęszczanych trasach jak w Lesie Miejskim w Olsztynie, jest najważniejsze. Także śmigamy. Do zobaczenia za chwilę. I moja pętla zaczyna się tuż jak się skończą te barierki. Miłego oglądania.
I to była właśnie moja pętla. Zdaję sobie sprawę, że nie każdy ma do dyspozycji taki las, park czy inne miejsce, w którym mógłby sobie ułożyć podobną trasę. Ale może to być cokolwiek. Założenie jest takie, idea tego jest taka, żeby spróbować wykorzystać, nie wiem, obszar zabudowany, infrastrukturę miejską, ścieżki rowerowe, żeby nie być skazanym na to, że jeżeli mamy do dyspozycji godzinę czy dwie, żeby zostać w tych czterech ścianach, poruszać się troszeczkę. W ostateczności może to być trenażer, ale mając taką pogodę, taką porę roku, to grzechem byłoby siedzieć w domu. Dlatego rozejrzyjcie się po swojej okolicy. Nawet kilometr czy dwa mogą urozmaicić wasz dzień, naładować endorfinami, pozwolić się zresetować psychicznie, no bo taki wysiłek, przynajmniej w moim przypadku, pozwala się zresetować to całkiem poważnie. Także mam nadzieję, że chociaż troszeczkę zmotywowałem kogokolwiek do tego, żeby nie siedział w domu. Nie warto. A tymczasem ja mam jeszcze do dyspozycji pół godziny i zamierzam je wykorzystać na maksa. Także jadę dalej. Dziękuję, że byliście i do zobaczenia w następnym filmie.